Jeździ się do Laosu, trzeba przekroczyć granicę lądową dosłownie na godzinę, dwie i wracasz i dostajesz kolejną wizę. Znaczy przy czym pierwszą wizę możesz przedłużyć w imigracyjnym. No tak, dlatego że w Laosie już był, teraz był w Malezji, a zazwyczaj to się robi to w Kambodży. No i można sobie przedłużać wizę co jakiś tam czas, ale wiecie, no urząd imigracyjny głupi nie jest i w pewnym momencie powie mu, wstawi mu misia i tyle. I będzie musiał Travelek wrócić do Polski i ewentualnie ponownie przylecieć. No, zależy, jak on to rozegra, tak naprawdę, jak będzie musiał wyjechać. Z drugiej strony zauważ, że on tam się powoli instaluje. Jakieś tam kuchenki kupuje, jakieś wędki, jakieś, jakieś coś. Eee... No co, on to zostawi wszystko wtedy? Kochani, wbijamy, wbijamy, kocham cię bardzo. Nie, no tak, z drugiej strony, słuchaj, jeżeli nie ma żadnej pracy taka, która daje mu jakąś tam stałą kasę, no to musi kombinować. Stąd ten Kik, stąd, wiecie, Instagramy, Xy i tak dalej, żeby, żeby robili mu tematy zasięgowe, no bo no z czegoś trzeba tam żyć, tak? On podobno liczy na jakąś tam współpracę. Coś tam słyszałem, że ktoś się chyba do niego odezwał, albo przynajmniej tak mówił, że jakąś tam współpracę Reklamową. Ale to ciężko będzie złapać kogoś. Wiecie, zazwyczaj coś tam... Wiesz co, oglądałem kiedyś, ale mi kurde nie pasuje ta rodzina Clarków. Wiecie, to też jest takie... Oni jakim przecież źle, jakim niedobrze, że to, że tamto. No ale siedzą, siedzą, tak? A Goldie? No Goldie, powiem ci, ty, siedzi chłop, gada non stop o tej swojej teściowej, którą, której kasę pożyczył na te chałupy niby. I gada, no tylko wiecie, on pokazuje jej tą swoją dajkę i łazi gdzieś tam i te domy tam sprzedaje. No Goldie, kurde, grubo. Ty, a powiedz, emeryt w ogóle wrócił do tego, do Tajlandii? Sprzedał ten cały swój bajzel w Niemczech? Bo ja ostatnio nie oglądałem. Zrobisz salto? Nie, nie zrobię, nie mam skąd. Nie mam drabiny, żeby na to wleźć. Słuchajcie, ja też mogę, nie wiem, kupić komuś rowery, za, <laughs> tylko, tylko wiecie, bliczka, a ja później kupię rowery. To, to jest takie, taki standardowy temat pomocy za czyjąś kasę. Panie, nie stój pan przy moim oknie, bo spać nie mogę. Nie, nie wbiję dzisiaj na system, ale już wiem, gdzie ten twój system. Widziałem twój film. Kurde, co mnie tutaj tego kręcisz, zwierzowca.
No i dobrze kręcę, kuźwa. Zaczynaj live.
pięćdziesiąt euro. Spoko. Nie, to taki standardowy schemat. Kochani, pomagamy, pomagamy, tak, pomagamy, robimy zrzutę na gonkę, a później, wiecie, no, kupujemy rowery. Wiesz co, ja w Tajlandii, do Tajlandii jeżdżę regularnie praktycznie, za wyjątkiem kowida, a właśnie przed samym covidem miałem wylecieć. I jakbym wyleciał, bo tam chyba dwudziestego zamknęli granice, a ja miałem chyba dwudziestego trzeciego lecieć marca, z tego co pamiętam. I jak ja bym wtedy wyleciał, to miałbym przymusowe pół roku w Tajlandii.
Ludzie w ciebie się nabijają na kiku teraz.
A ja jeżdżę regularnie od dwa tysiące czternastego roku
Że ten, nie wiem czy nawet. Reklamy nawet są.
w tamte rejony.
Więc troszkę tego jest. Kochani, dobra, dobijamy, dobijamy cel. E, proszę was o emotki, kocham cię bardzo. I będziemy kończyć live'ika, bo nie ukrywam, że trochę pizga. No, troszkę zwiedziłem, dlatego jeżeli masz ochotę na przykład zerknąć, gdzie byłem, co robiłem, albo jak to ogólnie wygląda, to jest Instagram. Tam na Instagramie ponad trzy tysiące fotek z Tajlandii, z Kołobrzegu, z różnych miejscowości tam, gdzie byłem.
Czemu się, mu, mu się nie wyświetla, jak jak mu napisałem, że mam live streama i mam live'a.
Krecie, pozdrawiam cię, pozdrawiam cię, tak.
Czemu się mi nie wyświetliło, jeżeli mam streamie albo mamy live?
No, Instagram d j kruk kropka p l.
Czemu się to nie wyświetliło?
Tam możecie sobie na Instagramie pooglądać fotki, polajkować, poobserwować. Eee, wkrótce, może jak znajdę trochę czasu, to dorzucę jeszcze fotki z Białegostoku, z tych moich tripów. No i mamy cel osiągnięty i dziękuję bardzo. I pięknie, i super.
Ciekawe, czy odpowie, czy wspólne kolaboracje zrobić.
Marteczka, kocham cię bardzo. I Joanka, kocham cię bardzo.
Ciekawe, czy mi o to odpowie. Czy wie, to jest nasza kolaboracja.
Może kiedyś, może kiedyś, czemu nie?
Czy będzie się nie bał.
Coś tam możemy gdzieś tam kiedyś nagrać. No, mamy cel. dwudziesta druga trzydzieści sześć, planowałem do dwudziestej drugiej. Łapy mam, kurde, zmarznięte.
Dawaj, no, zobaczymy. Dawaj, na pewno gramy staw na B ma
Bema staw. No, jeszcze nie byłem na tym stawie na Bema.
Ja byłem już i co?
Czekajcie, gdzie ja w ogóle wrzuciłem ten? Gdzie ja wrzuciłem tą swoją latarenkę? Kurde, nową moją. Wspaniałą. Nie mówcie. A nie, jest, jest. Myślałem, że już, myślałem, że już gdzieś posiałem. Czekajcie. Przetestujemy nową zabawkę dzisiaj. Drugą.
Zobaczymy, czy nagra.
O, patrzcie, jakie, jak ciemno. O.
Boże, ty ringę kupiłeś, po co ci ring?
I jasno. Da się? Da się.
Boże, po co ci ma ring?
Kochani, jako że zbliżamy się do końca naszego live'a, chciałbym wam serdecznie dziękuję za czapę. Wow, TikTokowa czapa. Jako że zbliżamy się do końca naszego live'a, chciałbym wam już teraz serdecznie podziękować za wszelkie przesłane prezenty.
Dawaj, nagramy razem w niedzielę.
Pomimo tego, że e, TikTok dzisiaj nas nie rozpieszczał, ani zasięgowo, ani technologicznie, no to się udało. Jakoś poprowadziliśmy wspólnie tego live'ika.
Dawaj, kozak.
Fajnie, że byliście na moim live'iku.
Nie obstrasz.
Dziękuję wam za wszystkie przesłane prezenty. A kurde, czekajcie, a gdzie ja tak się upierdzieliłem?
Fuck. Gdzie ja tak łapę upierdzieliłem? W jakimś główienku? Jakieś smole. Fuck. Dobra, nieważne. E, się umyję. Mm, tak, kochani, dziękuję wam za wspólnie spędzony live'ik. Znaczy jakieś biało i jeszcze niebiesko. Ua. Dobra, wystarczy. E, <laughs> zdjęcie jako papier toaletowy, super. Dziękuję wam za wspólnie spędzonego live'a. Zerknę za chwilę tutaj jeszcze. Wow, dzięki. Co my mamy dzisiaj?
Czy, czy co odpowie mi, że w niedzielę nagrywki robisz?
dwa i cztery tysiąca wyświetleń, dwóch nowych obserwujących. Eee, no ale to też musimy zwracać uwagę na to, że to był drugi live dzisiaj.
Dwa live robiłeś?
Tak na zakończenie, dziękuję bardzo. Krecik, odzywaj się, odzywaj się, napisz na privie. Jeszcze nie wiem, co będę, chociaż wiesz co, w niedzielę, w niedzielę to ja robię województwo. Eee, zazwyczaj w niedzielę ja robię live'y z województwa i tak jak byłem, e, czekajcie, kurde. Tak jak byłem na tym, no, w Supraślu, później byłem w Wasilkowie, to zobaczymy jeszcze, może się uda nam coś tam wspólnie zmajstrować. Dziękuję za wszystkie prezenty, kochani, za to, że byliście. Widzimy się oczywiście jutro na profilu. Przypominam, dzisiaj e, druga część filmiku z Wasilkowa. Jutro wrzucę wam prawdopodobnie coś z okolic Antoniuka, e, bo teraz dosyć często tam jestem.
Ja jestem mądrzejszy od ciebie. Bo wiem, co robię. Ja wiem, co robię, jak szelki, po, po co ci gimbal?
Ramzesie, cześć, dobry wieczór. E, kończymy naszego live'ika.
Niewygodny.
Szkoda, że tak późno, ale jutro też jest dzień.
Ciężko, a szelki są o wiele lepsze, więc Majcham.
Pozdrawiam, zachęcam do obserwacji, do klikania, do oglądania filmów.
Szelki są o wiele lepsze, telefon. Szelki to jakaś kurwa jazda. Taka kamera na szelkach.
Jak już przejdziecie na moje filmy, oglądajcie je co najmniej raz, jak nie dwa.
Jazda, więc
Zostawiajcie komentarz.
ja wiem o wiele lepiej od ciebie.
I kochani, widzimy się już wkrótce na kolejnym live'ie. Dzisiaj zmykam, bo strasznie pizga. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za wszystko. Dobrej nocki i do usłyszenia, robaczki.
Idziemy nagrywki.
Pozdrawiam Joannę, pozdrawiam twojego Lolunia. Niech mu się tam dobrze dzieje. Niech będzie zdrów. Do jutrka, robaczki, misiaczki. Cześć, cześć, papatki.